Troszcz się nie niepokojąc. Nie pozwól na to, aby cokolwiek wywołało w tobie lęk, strach, poczucie winy lub złość, gniew, nienawiść. To są duże, mocne, negatywne potencjały. Jeżeli są rzeczy w tym, w tym świecie, do których przykładasz zbyt wielki potencjał energetyczny, pamiętaj, twoja przestrzeń odpowie ci na to. Nie zawsze tak, jak sobie wymyśliłeś. Jeżeli jest coś, o czym myślisz, że tego bardzo pragniesz, lub jest coś, o czym myślisz, że tego bardzo pragniesz nie mieć, odpowiedź dostaniesz zawsze, dlatego że cokolwiek chcesz lub czegokolwiek nie chcesz, jeżeli myślisz o tym wciąż i wciąż, nakręcasz swoją rzeczywistość. Dostajesz się pod wpływ egregorów, które to odpowiedzą tobie, tylko czy na pewno tak, jak tego pragniesz. Dzisiaj zaproponuję tobie medytację odzyskania równowagi, medytację wypracowania w swoim wnętrzu harmonii. Według Vadima Zelanda, który napisał Transerfing rzeczywistości, równowaga jest jedną z najważniejszych rzeczy, jaką musimy osiągnąć, żeby nasza przestrzeń odpowiadała nam tak, jak tego pragniemy. Cokolwiek masz w swoim wnętrzu, odbija się na zewnątrz ciebie, w twoim zewnętrznym świecie. Cokolwiek myślisz na swój temat, jest odbite w twoim świecie zewnętrznym. Jest to absolutnie spójne z fizyką kwantową, jest to kwintesencja fizyki kwantowej. Jest spójne z huną, z filozofią starożytnych kahunów, jest spójne z pracą, z podświadomością i prawami wszechświata. Zapraszam Cię dzisiaj zatem do medytacji harmonii, do medytacji równowagi. Pamiętaj, że wyciszenie Twojego wnętrza, wyciszenie Twoich emocji spowoduje, że Twój świat zewnętrzny również się poukłada.
Usiądź wygodnie w miejscu, gdzie nikt nie będzie Tobie przeszkadzał. Zapewnij sobie około dwadzieścia minut czasu tylko dla Ciebie. Aby uspokoić nadmiar myśli i wyciszyć umysł, przeprowadzę Cię przez praktykę głębokiego oddechu. Wdech weźmiesz licząc do sześciu. Zatrzymasz powietrze w płucach licząc do ośmiu i bardzo powoli wypuścisz licząc do ośmiu. Weźmiemy sześć takich oddechów, skupiając się na procesie oddychania.
Jeśli jesteś gotowy, zaczynamy. Pamiętaj, wdech do sześciu, zatrzymujesz do ośmiu, wypuszczasz do ośmiu. Licz w myślach. Ja będę podawała komendy. Wdech, zatrzymaj, wydech. Start. Wdech, zatrzymaj, wydech. Wdech, zatrzymaj, wydech. Wdech, zatrzymaj, wydech. Wdech, zatrzymaj, wydech. Wdech do sześciu, zatrzymaj do ośmiu, wydech do ośmiu. I ostatni wdech, zatrzymaj, wydech. Z ostatnim wydechem oczyszczasz głowę ze wszystkich swoich niepotrzebnych myśli. Teraz rozluźnimy Twoje ciało. Rozluźnienie ciała powoduje głębokie odprężenie i odmłodzenie zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Ważne jest, abyś nie czuł żadnego napięcia w ciele, aby wszystko było rozluźnione. Wyobraź sobie swoje doskonałe miejsce. Może to być piękna polana w górach lub doskonała plaża nad morzem lub jakiekolwiek miejsce, które przywołasz w swojej wyobraźni, w którym będziesz się czuł dobrze, będąc sam ze sobą w ciszy.
Pod zamkniętymi powiekami poczuj, jak muska cię delikatny wietrzyk, jak ogrzewa cię słońce i jak bardzo rozleniwiasz swoje ciało. Poczuj się jednością z otaczającą cię przyrodą i przestrzenią. Zjednocz się z nią. Bądź jej częścią. Teraz poczuj, jak słońce poprzez swoje delikatne promienie ogrzewa twoją głowę, wypełnia ją od środka, rozpuszcza wszystkie istniejące tam napięcia i uciski. Rozluźniasz swoje czoło, oczy, policzki, szczęki. Puszczają wszystkie napięcia. Twoja twarz jest całkowicie odprężona i odmłodzona. Promienieje słonecznym światłem. Rozpuszcza się w tym świetle. Nie ma już granicy między twoją głową a przestrzenią wokół twojej głowy. Jesteście całkowicie połączeni w świetle. Teraz przejdź do szyi. Poczuj, jak wypełnia się doskonałym, słonecznym ciepłem. Rozpuść wszystkie istniejące tam napięcia i uciski. Rozświetl swoją szyję cudownym, słonecznym światłem. Przejdź do ramion.
Wypełnij ramiona światłem. Rozpuść wszystkie istniejące tam napięcia. Wszystko, co istnieje w Twoim karku, co wymaga regeneracji i zmniejszenia ucisku, rozpuszcza się w świetle, w cieple i w pięknym słońcu. Wypełnij swoje ręce światłem. Poczuj, jak stajesz się energią, jak promieniujesz słońcem. Ty i przestrzeń to jedno. Przejdź teraz do klatki piersiowej. Poczuj, jak rozlewa się po niej doskonałe słoneczne ciepło. Jak delikatnie muska cię wietrzyk i jak rozpuszcza wszystkie istniejące tam napięcia, uciski. Rozluźnia wszystkie twoje organy wewnętrzne i rozświetla całe twoje ciało pięknym, słonecznym, żółtym. Słońce rozpuszcza wszystkie istniejące w twoim sercu żale, pretensje, traumy. Oczyszcza je i wypala wszystko, co jest tam niepotrzebne. Poczuj, jak twoje serce wibruje doskonałą energią słońca, ciepła i przestrzeni. Teraz przejdź do brzucha i podbrzusza. Poczuj, jak słońce ogrzewa wszystkie twoje narządy wewnątrz brzucha. Rozpuszcza wszystkie istniejące tam napięcia i uciski i wypełnia cały twój brzuch, podbrzusze doskonałym ciepłem, doskonałym słonecznym, żółtym kolorem, kolorem mocy.
Teraz przejdź do ud, łydek i stóp. Wypełnij je doskonałym ciepłem. Poczuj, jak muska je delikatny wietrzyk. Rozpuszcza wszystkie istniejące, istniejące tam napięcia i uciski. Rozpuszcza je i odpręża. Teraz jesteś jednością. Twój umysł jest wyciszony, Twoje ciało jest rozluźnione, Twoja dusza jest z nimi w spójności. Zachowaj to uczucie. Doszliśmy do etapu, kiedy zajmiemy się Twoim problemem, wspomnieniem, doświadczeniem, które wywołuje w Tobie lęk, strach, ból, chaos. Skup się na nim teraz. Poczuj wszystkie te emocje, które w Tobie wywołuje. Jeśli się czegoś boisz, nazwij to. Zastanów się teraz, jak bardzo Twoje życie zostało zdominowane przez to uczucie. Jak wielką wagę przykładasz do tej sprawy. Ile zajmuje ona miejsca w Twoich myślach. Jak często o niej myślisz, w jaki sposób o niej myślisz, jakie emocje to wywołuje. Zapamiętaj, jeżeli czymkolwiek oddajesz swoją uwagę, czy myśląc, że tego chcesz, czy myśląc, że tego nie chcesz, przykładasz do tego ogromny potencjał i wywołujesz odpowiedź z przestrzeni. Dostajesz tego więcej. W swojej wyobraźni przekreśl tą sytuację jak kartkę papieru grubym, czarnym iksem. I wróć na poziom serca.
Jeśli to możliwe, podnieś swoje wibracje. Poczuj miłość, empatię, wdzięczność, akceptację tego, co się wydarzyło. A jeśli to jest dla ciebie trudne, to wyobraź sobie, że to czujesz. Podnosząc swoje wibracje, wyobraź sobie, że wychodzisz poza swoje ciało. Widzisz siebie siedzącego z zamkniętymi oczami w swojej doskonałej przestrzeni. Jesteś obserwatorem. Popatrz na siebie z boku. Popatrz na swoje życie. W jakim miejscu jesteś? Czy żyjesz w zdrowiu, miłości, szczęściu, dostatku? Czy może masz nierozwiązane sprawy, które cię przytłaczają? Na czym się skupiasz? Jakie myśli dominują twoje życie? Gdzie idzie twoja uwaga? Jeśli to są negatywne aspekty, zaobserwuj je. Jak wpływają na twoje życie? Co powodują w twoim ciele? Jak reaguje na tę sytuację twoja dusza? Co byś doradził osobie, którą obserwujesz?
Jakiekolwiek było Twoje doświadczenie w przeszłości, cokolwiek wciąż wywołuje poczucie bólu lub strachu, odbierz mu w swojej wyobraźni poczucie ważności. Sprowadź go do sprawy nieistotnej. Zrób to teraz. Powiedz w myślach: wyciszam swój umysł, w pełni akceptuję sytuację, w jakiej jestem. Ta sytuacja jest lekcją, którą już przerobiłem. Dziękuję za nią. Jestem wdzięczny. Ta sprawa ma z każdą chwilą coraz mniejsze znaczenie dla mojej świadomości. Jest z każdym dniem coraz mniej ważna. Nie zaprząta moich myśli. Nie skupiam się na niej. Skupiam się na mojej intencji spokoju, równowagi i harmonii. W moim wnętrzu odczuwam spokój i ład. Odczuwam uporządkowaną, doskonałą rzeczywistość, której nic nie zakłóca. W moim wnętrzu jest spokój, cisza, miłość i wdzięczność. To całkowicie odmienia moje życie.
Oddaję teraz moją sprawę, mój problem do rozwiązania przestrzeni i więcej się nią nie zajmuję. Moje życie jest w doskonałej harmonii w każdej dziedzinie życia. Poczuj, że jesteś spełniony i pełny ufności, że wszystko, co się wydarzy, jest dla ciebie najlepszą opcją z możliwości, jakie niesie tobie wszechświat. Stało się, dokonało się, istnieje. Powtarzaj tę medytację codziennie i miej radosne oczekiwanie zmiany. Obserwuj siebie. Patrz, jak zmienia się twoje ciało. Dostosowuje się do nowego umysłu.